Nazywam się Piotr Kuśmider. Jestem z wykształcenia psychologiem i zapraszam bardzo serdecznie na mój najnowszy cykl. Będę starał się opowiadać o śmierci. Przedstawię moje refleksje, moje medytacje, zamyślenia dotyczące śmierci. Myślę, że miesiąc listopad jest dobrym czasem, aby znaleźć chwilkę, usiąść i poczynić małą bądź wielką refleksję na temat naszego odejścia. Zapraszam serdecznie do niedzieli. Codziennie będę upubliczniał Państwu kolejny odcinek moich zamyśleń dotyczących śmierci.